Witam wszystkich bardzo serdecznie, doktor Cringe z tej strony ponownie. Nagrywam ten film, moi kochani, dzisiaj z mojej piwnicy, bo wiem, że lubicie to miejsce, a ja się tu chowam przed dziećmi, więc po prostu jest to świetna miejscowa do nagrywania. A jako że jest dość ciekawy materiał, no to zapraszam Was do obejrzenia go koniecznie w całości, zostawienia subskrypcji, no i polubienia pod tym filmem. To nic Was w zasadzie nie kosztuje. Jedno czy dwa kliknięcia niewiele zmienią, a mi pomogą. Także zapraszam do tych dwóch kliknięć, a ja w związku z tym, że dzisiaj jest 10 marca, jest niedziela, chciałem złożyć wszystkim panom najserdeczniejsze życzenia z okazji Dnia Mężczyzny, no bo o tym święcie to mało kto pamięta, w przeciwieństwie do Dnia Kobiet, który był 2 dni temu. Mam nadzieję, że wasze kobiety pamiętały, bo moja się zorientowała, jak spojrzała w kalendarz, więc no nieważne. Moi drodzy, zaczynamy zatem ten materiał, który jest stricte wojenny, stricte dotyczy tego, co nas może czekać, jakie są zagrożenia i tego, co się w ogóle w najbliższych 2 tygodniach będzie działo, bo będzie się działo bardzo dużo i myślę, że to będą decydujące rzeczy dotyczące bezpieczeństwa Polski, Polaków, no i nas wszystkich, moi kochani, więc no przede wszystkim niestety wielkie zagrożenie ze strony Rosji, ono ciągle będzie rosło. Tak słowem wstępu wam tylko zaznaczę, że Ukraińcy mają coraz większe problemy z zaopatrzeniem, coraz mniej amunicji, coraz mniej ludzi, coraz więcej Rosjan walczy na terytorium Ukrainy i oni mozolnie, bo mozolnie, ale będą coraz więcej terenu zdobywać, więc już powoli trzeba się na poważnie zacząć zastanawiać, co zrobimy, jeżeli dotrą już do naszych granic, zajmując całą Ukrainę, bo taki scenariusz w jakiejś tam przyszłości oczywiście jest możliwy, oczywiście, że nie teraz, ale trzeba dmuchać na zimne, prawda? Si vis pacem parabellum, czyli chcesz pokoju, szykuj się na wojnę, także musimy dmuchać na zimne i być przygotowanym na to, co może się wydarzyć, a może się wydarzyć, moi kochani, bardzo, bardzo dużo złych rzeczy, ale to oczywiście w najczarniejszych scenariuszach, a w zasadzie my powinniśmy się do tych najczarniejszych scenariuszów przygotowywać, bo po to one powstają, żeby po prostu wiedzieć, co zrobić w razie W, czyli w razie wojny. No i w tym wypadku wiemy już, że powoli zaczynają się państwa Zachodu budzić z letargu spowodowanego tym, że no po prostu żyliśmy w bańce, która powodowała, że byliśmy przeświadczeni, że jest wszystko wspaniale, że przecież była druga wojna światowa, nauczyliśmy się już po tej drugiej wojnie światowej, że po prostu to jest okropne zło, taka wojna i nigdy już na pewno nie wybuchnie. Z kolei Rosjanie, z kolei Chińczycy, z kolei generalnie państwa, które są po stronie Rosji, nigdy takiego założenia nie przyjmowały. Szczególnie Rosja, która od zawsze ma nas za wielkich wrogów swojej wolności. Państwa NATO, otaczając Rosję, są dla niej wielkim zagrożeniem i otwarcie o tym Władimir Putin mówi, że w zasadzie cały Zachód, cała Europa, Ameryka są wrogami Rosji, wrogami rosyjskiej, carskiej, potężnej Rosji. Jak to Putin po prostu w swoich różnego rodzaju wystąpieniach kocha nawiązywać do wielkiej Rosji. No i tutaj oczywiście też musimy pamiętać, że Putin traktuje nas jako wrogów. No i oczywiście w kolejności następnej po zajęciu Ukrainy, po, że tak powiem, przejściu przez całą Ukrainę, my będziemy zagrożeni, ponieważ jednym z głównych powodów, dla których Rosja może nas zaatakować, jest to, że chcą Rosjanie przywrócenia statusu sprzed 1999 roku, kiedy Polska wstąpiła do NATO wraz z innymi państwami i Rosji zależy przede wszystkim na tym, żeby te państwa, które w jakimś stopniu graniczą z Białorusią, graniczą z Królewcem, graniczą z Ukrainą, czyli przede wszystkim właśnie my, Polska, kraje nadbałtyckie, żeby te kraje nie były w Unii Europejskiej, żeby te kraje nie były w NATO, ponieważ to jest największe zagrożenie dla Putina, dla Rosji, NATO. Więc kolejnym, no dość oczywistym elementem ataku, wywierania presji będzie wywieranie presji i atakowanie Polski, która jest już atakowana. Jesteśmy już atakowani od kilku lat przez Rosję. W różny sposób wojna hybrydowa toczy się już otwarcie pomiędzy Polską a Rosją i jesteśmy tego świadomi, tylko po prostu boimy się następnych kroków, kolejnej eskalacji podczas tej wojny, bo jest to wojna eskalacyjna, która będzie piętnowała, która będzie piętrzyła się, nie piętnowała w górę. Coraz większe eskalacje mogą dochodzić na linii Polska-Rosja, coraz bardziej Polska-NATO, znaczy NATO-Rosja i coraz więcej może się dziać złych rzeczy między nami. No i niestety na to wszystko musimy być przygotowani. NATO musi być NATO przygotowane. No. No i tak jak mówiłem, powoli budzimy się z letargu. Niemcy zaczynają powoli gospodarkę swoją wojenną, wielkie ćwiczenia rezerwistów, żeby nauczyć ich obsługi nowego sprzętu. No generalnie Francja przygotowuje gigantyczne, po prostu gigantyczne ćwiczenia na poligonie, który jest większy od Paryża, swoich praktycznie wszystkich jednostek ze względu na przygotowanie do otwartego konfliktu w Europie. Tak oficjalnie Francuzi mówią o swoich zbliżających się ćwiczeniach. I to nie wszystko, no bo Francuzi tak jakby bardzo się zmienili w ostatnich kilku dniach, kilku tygodniach, szczególnie prezydent Francji, który raczej był ugodowy w stosunku do Putina. No oczywiście bardzo dużo sprzętu Francuzi wysyłali, ale jego wypowiedzi, jego zachowania były bardziej dyplomatyczne w stosunku do Władimira Putina, ich rozmowy telefoniczne i tak dalej, i tak dalej. Tuż przed wybuchu wojny chociażby rozmowy na linii Macron-Putin, one dały nam do myślenia, że tam była jakaś nić porozumienia między tymi panami, a tutaj nagle Macron stwierdza otwarcie wobec wszystkich, że Szykują się do wysłania wojsk na Ukrainę i szukają sojuszników z Sojuszu Północnoatlantyckiego, którzy wesprą ten pomysł i wejdą do niego razem z Francuzami i wyślą swoich żołnierzy na Ukrainę. Pomysł ten z początku bardzo nie spodobał się przede wszystkim Niemcom, Czechom, no i nam Polakom. No i tutaj taka była nagła zmiana, przynajmniej z naszego punktu widzenia. Po tym, kiedy odbyło się w piątek spotkanie Francji, Litwy, Łotwy, Estonii i Ukrainy na Litwie, podczas którego to spotkania było omawiane to właśnie wejście do sojuszu państw, które wyślą wojsko na Ukrainę. I Łotwa, Litwa i Estonia bardzo mocno popierały ten kraj jako kraje nadbałtyckie bardzo mocno zagrożone ze strony Rosji. Nie dziwi nas to, że one to poparły. My na początku byliśmy zdania, że nie, ale już później na konferencji z okazji 25-lecia Polski w NATO Radosław Sikorski, nasz minister spraw zagranicznych, oznajmił, że nie widzi problemu, że nie ma, nie przytoczę dokładnie tych jego słów. Powiedział, że nie ma problemu w tym, aby w przyszłości wysłać wojska NATO na Ukrainę i że to jest raczej odpowiednie działanie. I tutaj zwróćmy uwagę na to, że podczas spotkania tego, które odbyło się na Litwie, to minister spraw zagranicznych Francji mówił o tym, że przede wszystkim misja NATO, misja żołnierzy NATO wysłanych na Ukrainę ma być taka okołowojenna, ma dotyczyć raczej wsparcia przy na przykład rozminowywaniu Ukrainy, a nie w otwartym konflikcie. No i na te słowa, na słowa Macrona, na to spotkanie, Władimir Putin podczas takiego swojego speechu do narodu oczywiście straszył nas wojną nuklearną, jeżeli byśmy tak zrobili, że wyślemy żołnierze na Ukrainę. Straszył nas totalną zagładą. No i to co zwykle, czyli po prostu atomowy straszak wciśnięty, kiedy tylko poczuł, że jego wyznaczone przez niego czerwone linie zostaną naruszone. A propos czerwonych linii, bardzo mądre słowa padły podczas tego spotkania na Litwie, które było jednocześnie konsensusem całego tego spotkania Łotyszy, Litwinów, Estończyków, no i Francuzów, że to nie Rosja powinna wyznaczać czerwone linie, że to nie my, że to my powinniśmy wyznaczać Rosji czerwone linie. I właśnie to jest bardzo ważne, żeby Rosja poczuła się zagrożona, a nie bezkarna w stosunku do NATO. Bo przypomnę Wam, moi drodzy, to jest bardzo dobry przykład sprzed II wojny światowej, kiedy państwa Zachodu pomyślały sobie, że będą ustępowały Hitlerowi. No i po prostu Hitler, mając gigantyczną armię, zabierał terytoria bez walki. No i tak się działo, ponieważ była bierność państw Zachodu. Wyciągając lekcje z II wojny światowej, jest oczywistym, że to my powinniśmy Rosji stawiać czerwone linie, czerwone granice i w tych granic Rosja nie ma prawa przekraczać, bo zostanie po prostu unicestwiona przez NATO. Tak Rosjanie powinni to odczuwać, bo Rosjanie tylko rozumieją język siły, a nie język słodkich pierdów z Zachodu. Więc no, tak się składa, że Zachód powoli się budzi i powoli zdaje sobie sprawę, że ich słodko pierdzące frazesy o pokoju i miłości nie zdają się zbytnio w relacjach z Rosją, bo po prostu nie działają, bo Rosja traktuje to jako po prostu, nie chcę tu nikogo obrażać, traktuje te zagrywki po prostu w sposób taki jakby niewarty, niegodny uwagi, zainteresowania. Jedyny język to jest język siły, więc jeżeli byśmy wysłali żołnierzy NATO na Ukrainę, myślę, że to mogłoby zadziałać w sposób nie taki, że wybuchnie wojna globalna, trzecia wojna światowa, tylko po prostu w taki sposób, że Rosjanie mogą się trochę spietrać. I wtedy mogliby zacząć straszyć oczywiście, ale mogliby wykonać ruchy, które by pomogły Ukrainie, czyli powoli wycofując swoje wojska. Tylko oczywiście cały plan wysyłania wojsk na Ukrainę jest jednym wielkim, wyimaginowanym pomysłem w głowie prezydenta Francji, który czy dojdzie do skutku, no to ja bym się tutaj bardzo mocno zastanowił, czy cokolwiek z tego może wyjść. Jednak są takie plany, zaczyna być mocniej to wszystko opowiadane, coraz mocniejsza narracja jest prowadzona i coraz bardziej jesteśmy wrogo nastawieni do tego, co się dzieje na Ukrainie, wrogo do Rosji i zaczynamy rozumieć istotę problemu, jakim jest Władimir Putin i jego carska Rosja. I co się zbliża w najbliższych tygodniach, bo poza tym, że są takie plany, a właśnie, Radosław Sikorski, bo chodzą słuchy, jest nawet nagranie, ale ja po prostu w to nie wierzę, że taka rzecz została opublikowana, wypowiedziana przez niego. Nasze media o tym milczą, co jest dość dziwne. Lata to po Twitterze to nagranie. Ja nie miałem czasu, żeby je zweryfikować, jednak spójrzcie na to nagranie.
Żołnierze krajów NATO już są na Ukrainie i chciałbym serdecznie podziękować ambasadorom tych krajów, które takie ryzyko podjęły. One same wiedzą najlepiej, które to są.
Bo pan nie powie przecież.
Bo ja w odróżnieniu od niektórych polityków europejskich tego nie będę mówił.
Jak słyszycie, według pana Radosława Sikorskiego już wojska NATO są na Ukrainie. Ja wiem, że są. Są siły specjalne, jest CIA, są niektórzy żołnierze, którzy wspierają taktykę Ukrainy, wspierają w niektórych działaniach, operacjach, ale to nie jest wsparcie na froncie, nie jest to wsparcie stricte, nie jeżdżą, prawda, krabami polskie załogi, jak to niektórzy twierdzą, nie jeżdżą Niemcy swoimi, prawda, patriotami, tylko Ukraińcy tym wszystkim sterują. Wojska NATO są do szkolenia, wojska NATO są do pomocy przy opracowywaniu strategii w walce z Rosją, ale nie do bezpośredniego konfliktu. No i tutaj mogło o to Radosławowi Sikorskiemu chodzić, albo mogło mu o co innego chodzić, jednak zastanówmy się nad tym, co nas czeka w przyszłości, no bo niebawem ma się odbyć spotkanie. W ciągu najbliższych 2 tygodni ma się odbyć sporo rzeczy, ale przede wszystkim właśnie to spotkanie. Spotkanie Joe Bidena Z prezydentem Polski Andrzejem Dudą, no i premierem Donaldem Tuskiem. Bardzo poważna sprawa, że dwóch najważniejszych polskich polityków, dwie powiedzmy głowy państwa lecą na spotkanie z prezydentem USA. I jest to spotkanie o bardzo wysokiej randze dyplomatycznej i dotyczy przede wszystkim bezpieczeństwa Zachodu i rozwijania się NATO i jego bezpieczeństwa. No i tutaj oczywiście głównym zagrożeniem jest de facto Rosja, więc możemy się spodziewać po tym spotkaniu jakichś ciekawych, bardzo ciekawych oświadczeń obydwu państw, Polski i USA, względem Rosji. Co to będzie? Trudno powiedzieć, trudno przewidywać. Niektórzy jeszcze mówią, że to będzie po prostu takie zwykłe spotkanie odnośnie 25-lecia Polski w NATO. No ja bym tego nie zakładał, no bo jednak na takie spotkanie nie byłoby potrzeby wysyłania i premiera, i prezydenta naraz. No i moi drodzy, poza tym spotkaniem ma się odbywać niebawem, nie pamiętam dokładnie daty, tajne spotkanie, tajne posiedzenie polskiego Sejmu. Oczywiście tematem tego tajnego posiedzenia Sejmu jest bezpieczeństwo Polski i bezpieczeństwo naszych granic. Więc moi drodzy, sytuacja naprawdę jest coraz bardziej poważna. Nasi rządzący zdają sobie z tego sprawę. Szymon Hołownia, Donald Tusk, wszyscy nasi politycy po kolei przyjmują tą narrację bardzo antyrosyjską, wręcz przedwojenną. Sam Donald Tusk powiedział, że już minęły czasy powojenne i nastały znowu czasy przedwojenne. No niestety taka jest prawda. Oby ta wojna nie była takim potworem, jak była wojna druga światowa, tylko żeby była po prostu taką wojną hybrydową, eskalacyjną, jak jest obecnie. Tylko żeby Ukraina, jak zwycięży już z Rosją na Ukrainie, jeżeli by do tego doszło, no to ta wojna raczej by już nie miała prawa bytu. Jednak im gorzej idzie Ukrainie, tym bardziej jesteśmy zagrożeni tym światowym, globalnym, chociażby europejskim konfliktem. Jeszcze z ciekawych rzeczy mają niebawem rolnicy protestować, mają blokować największe miasta w Polsce. To też jest poniekąd podsycane przez Rosjan i wykorzystywane bardzo przez Rosjan do szerzenia konfliktu polsko-ukraińskiego, który jest bardzo na rękę Rosjanom. Ja nie każę wam kochać Ukraińców, nie każę wam ich tutaj, prawda, całować, przytulać, pieścić i mówić im, jacy są ważni i potrzebni, ale jednak popieranie dostawy broni dla Ukraińców jest bardzo istotne, bo oni odpierają cały czas jednak Rosję, a nam jest to na rękę, jest to w interesie, w strategicznym interesie państwa polskiego, więc jest to chyba oczywiste, że takie działania mamy popierać. Nie mamy popierać społeczeństwa ukraińskiego, jak ich nie lubimy, bo nie musimy, no po prostu to nie jest nasze zadanie. Naszym zadaniem jest bronienie Polski, czyli w interesie Polski jest obecnie wspieranie militarne Ukrainy, ponieważ Putin nam po prostu zagraża i tyle, moi drodzy. I myślę, że chyba wszystkie, mam nadzieję, że wszystkie elementy najważniejsze omówiłem, które chciałem z wami omówić. Taki krótki przegląd najważniejszych sytuacji, które miały miejsce, będą miały miejsce i co z tego wynika. No ja powiem wam szczerze, nie wiem, co z tego wszystkiego wyniknie.
Mam czarne myśli, ale mam też pozytywne myśli, ponieważ wiem, że to wszystko jest tylko w najczarniejszych scenariuszach, a czarne scenariusze na szczęście nie wydarzają się tak często jak w filmach z science fiction ze Stanów Zjednoczonych, z Hollywoodu, więc oby to wszystko nie było hollywoodzkim filmem. Dziękuję za uwagę, pamiętajcie o tych polubieniach i subskrypcjach i widzimy się prawdopodobnie pojutrze. Pozdrawiam serdecznie.